Zadanie 14. Dany jest ciąg an określony wzorem dla każdej liczby naturalnej większej od równej 1. Po co to? <laughs> No właśnie po to, żeby pokazać Ci, że jak wyrazy stoją w kolejce, czy tam tak jak ludzie stoją w kolejce, to nie może być zerowego numerka w kolejce, czy tam minus pierwszego, czy minus 50, tak? To tylko po to. No bo ciągi, no to są po prostu poukładane w jakiejś kolejności liczby, tak? Pierwsza liczba, druga liczba, trzecia liczba i tak dalej. Każdy ma swój numerek, jak w kolejce do lekarza na przykład. No, <laughs> dobra. Dany jest ciąg. No okej, czyli co my tu mamy zrobić? Mamy podany wzór na ciąg, czyli jakiś enty wyraz możemy policzyć z tego wzoru. 50. wyrazem ciągu an jest, czyli my chcemy wiedzieć, jaką wartość ma wyraz, który stoi na 50. miejscu, tak? W kolejce jest 50. No i ciągi to troszkę jak funkcje. Wrzucasz do nich numer wyrazu i wychodzi Ci jego wartość. Czyli jeżeli chcesz policzyć 50. wyraz, no to za n musimy wstawić 50, bo n to jest numer wyrazu. No i co? Jeżeli policzymy a50, czyli wartość tego 50 wyrazu, no to coś dostaniemy, tak? Musimy po prostu skorzystać ze wzoru. 7 do 50, no bo za n, wszędzie tam gdzie n, wpisuję 50 przez 21. No, w porządku, tylko że co teraz, skoro w odpowiedziach nie ma takiej odpowiedzi? No dobra, czyli musimy się zastanowić, co tutaj się stało. 50. wyraz. W jaki sposób oni zmienili to 21 na 3? W jaki? No można tutaj kombinować i pomyśleć w ten sposób, że przecież 21 to jest 3 razy 7, a na górze nadal mamy 7 do 50. Mamy na dole mnożenie z siódemką, na górze też jest siódemka, więc jedną z siódemek będzie można skrócić. Żebyś to lepiej zrozumiał, ja to rozpiszę. Zobacz, jeżeli mamy 7 do 50, to to jest to samo co 7 do 49 razy 7, tak? Bo ta potęga mi zlicza, ile tych siódemek tam w środku było. Czyli jeżeli ja jedną siódemkę tak jakby wyjęłam, tak, mnożę przez nią, no to tutaj już potem mam do wymnożenia tylko 49 tych siódemek. I ja tą siódemkę mogę sobie skrócić.
I już zobacz, mamy 7 do 49 przez 3. No a taką odpowiedź już mamy, to jest odpowiedź A. Nie zawsze jak Tobie wyjdzie jakiś wynik i on nie wygląda tak jak ten w odpowiedziach, nie zawsze to znaczy, że masz źle. Czasem po prostu trzeba pokombinować, jakoś inaczej go przedstawić. Podpunkt drugi. No, oceń prawdziwość zdań. Ok. Ciąg AN jest geometryczny. No i tutaj musiałbyś wiedzieć, w jaki sposób powstaje w ogóle ciąg geometryczny. A on powstaje w ten sposób, że każdy kolejny wyraz jest poprzednim wyrazem, ale pomnożonym razy q. Czyli jeśli tu masz drugi wyraz, to to jest ten poprzedni pomnożony razy q. Czyli jakby był na przykład trzeci wyraz, no to to będzie tak. Mnożymy razy q i znowu razy q. Tak? Gdyby był kolejny, no to znowu razy q. Już Tobie pokazuję, o co tu chodzi. Mamy A4, nie? I każdy z nich można zapisać przy pomocy poprzedniego albo pierwszego. No to już zależy, czy chcesz mieć na przykład tutaj, że to jest A1 razy Q i teraz do której, zobacz, przeskoczyliśmy raz, dwa, 3Q, czyli będzie Q do trzeciej, tak? Bo Q razy Q razy Q. To był czwarty wyraz, tak? No i powstają te wyrazy właśnie w ten sposób, mnożąc poprzedni razy Q albo pierwszy razy Q do n-1, nie? No bo jak mamy do czwartej, no to tu tych Q były 3. Gdybyśmy mieli A5, no to by były już 4Q. Zawsze o jedno mniej Q tam się znajduje. No i po co ja o tym mówię? Zobacz, bo jeżeli chcemy zobaczyć, czy ciąg jest geometryczny, to my musimy wyjaśnić, że rzeczywiście następny wyraz powstał poprzez wymnożenie poprzedniego razy Q. Czyli musimy mieć wyraz enty, który już mamy, bo on wygląda tak. AN to jest 7 do n przez 21 i musimy mieć następny, tak? Czyli musimy mieć AN plus 1. No plus 1, no bo to będzie właśnie następny, tak? Nie używam konkretnego wyrazu, ponieważ przypadkiem mogłoby się tak zdarzyć, że pierwszy i drugi wyraz, ten drugi powstał poprzez wymnożenie pierwszego, tak? Przez Q i trzeci poprzez wymnożenie drugiego przez Q, ale już następny taki nie będzie, tak? Czyli załóżmy, mogłoby to tak wyglądać, że mamy tak 3, potem 6, a potem na przykład 10. No i patrz, gdybyś zbadał sobie, albo jeszcze nie 10, jeszcze może być 12, a potem 15. O, taki ciąg, tak? Jeżeli zbadałbyś sobie, że aha, dobra, to tu jest razy 2, no tu też razy 2, no okej, to ciąg jest geometryczny. Ale przecież później już nie jest razy 2, prawda?
Już nie jest razy 2. Więc przypadkiem by się tak zdarzyło, że jak zbadasz pierwszy, drugi, trzeci wyraz, no to tak wyjdą te same mnożenia. Ale nie zawsze się tak stanie już z kolejnym wyrazem. Dlatego my nie liczymy tego na konkretnych wyrazach, pierwszym, drugim, trzecim, tylko liczymy na wyrazie tak jakby ogólnym, na wzorze, tak? Czyli Ty potem możesz sobie wstawić dowolną liczbę i to wyliczyć, jej wartość, ale w ogóle sprawdzamy, czy ten ciąg jest geometryczny na wzorze. <laughs> No zaraz zobaczysz, o co tutaj chodzi. Potrzebujemy mieć ten następny wyraz, tak? Czyli wszędzie tam, gdzie było n, my musimy wpisać teraz n plus 1, tak? No to wpisujemy, czyli mamy tak 7 do n plus 1 przez 21. No to żeby dostać q, to musimy, zobacz, jak jest następny wyraz, a chcemy mieć poprzedni, no to podzielić przez q, tak? Odwrotnie zrobić. Jak ktoś pomnożył, to my musimy odwrotnie, czyli podzielić przez q. Albo podzielić sobie następny wyraz przez poprzedni. Już, już, mówię, o co chodzi. Zobacz, jak podzielisz A3 przez A2, to będzie coś takiego. No A3 to było A2 razy Q, tak? Czyli A2 razy Q, jak podzielisz przez A2, to właśnie wyjdzie Ci Q. Dobra, i jeżeli to Q wyjdzie nam jako wartość taka stała, czyli zawsze taka sama, niezależna od niczego, to znaczy, że tak, że zawsze ten ciąg powstaje przez wymnożenie przez to samo. To jest dosyć skomplikowane, ja wiem, i to całe ciągi <laughs> trzeba robić po kolei, a to jest matura, tak? Czyli matura już w zasadzie sprawdza Ciebie, a nie tłumaczy wszystko po kolei. Gdybym Cię wprowadzała w ciągi, no to nie robilibyśmy od razu takiego wielkiego przeskoku i takiego dużego zakresu materiału, tak? Ja zakładam, że Ty to już wszystko wiesz, także myślę, że tutaj się będziesz już łapał. Dobra, czyli wracamy tu, tak? Mamy wyraz następny i poprzedni, więc żeby dostać Q, muszę je przez siebie pomnożyć. No w porządku, no to ja to już zrobię tutaj, bo tu mam miejsce. Czyli dzielę sobie an plus 1 przez an. No i co dostanę? 7 do n plus 1 przez 21 podzielić na, uwaga, ja tą kreskę ułamkową wpisuję jako dzielenie, tak? Bo to jest to samo.
Dzielę przez 7 do n przez 21. No a jak się dzieli ułamki? Zamienia się na mnożenie i odwraca ten drugi ułamek. Dobra, czyli tak. Przez 21 razy 21 przez 7 do n. Tu mi się skraca. Lecę dalej. No i zobacz, jak mam n plus 1, to ja to mogę zamienić na 7 do n razy 7. Tak? To działania na potęgach. Jeżeli mam mnożenie, takie same podstawy, to potęgi dodajemy, a tu jest do pierwszej. No, ja w drugą stronę zrobiłam, po to, żeby móc skrócić. Zobacz, tu mi się skraca i wychodzi mi 7. 7 jest stałą wartością, niezależną od niczego, czyli za każdym razem Q wychodzi nam 7. Gdyby na końcu tutaj, w tym momencie wyszło Ci na przykład, no nie wiem, 5n albo coś zależnego właśnie od n, czyli to n by Ci się tutaj nigdzie nie skróciło, to znaczy, że to nie jest ciąg geometryczny, bo za każdym razem n byłoby inne, czyli za każdym razem miałbyś inny iloczyn. No maturka dosyć trudna. Dosyć trudną zrobili jak na podstawę i to jeszcze we wrześniu, tak? Czyli macie jeszcze cały rok nauki przed sobą. Okej, <laughs> w porządku, czyli jeśli wyszło coś bez n, to tak, ciąg jest geometryczny, prawda? Bo zawsze to Q wychodzi takie samo, niezależne jest od niczego, od numeru wyrazu. Natomiast jeżeli wyszłoby zależne od n, to ciąg nie byłby geometryczny, ponieważ Q by się zmieniało, byłoby za każdym razem inne. Ok. No i mamy jeszcze tutaj ten drugi tak jakby podpunkt. Suma trzech początkowych wyrazów ciągu AN jest równa 20. Dobra, czyli jeżeli już wiemy, że ciąg jest geometryczny, to możemy skorzystać ze wzoru na sumę wyrazów ciągu geometrycznego. I już taki wzór Tobie wgram. Wzór na sumę. Dobra. Hop. Widać? Mam nadzieję, że widać.
Ok. Czyli tak. Czyli my chcemy policzyć trzy początkowe wyrazy. No to nawet jeżeli byś tego wzoru, nie wiem, nie umiał sobie znaleźć w karcie wzorów czy coś, no to mógłbyś przecież wyliczyć, tak? Pierwszy wyraz, drugi i trzeci i je po prostu dodać. Jeżeli jednak chcesz wykorzystać ten wzór, tak, na sumę trzech początkowych, no to wpisujesz za n 3, czyli S3 mamy. Pierwszy wyraz musimy policzyć, no bo nie mamy go nigdzie tutaj policzonego, więc no co, policzymy sobie. Mamy tak, tutaj na dole jeszcze wpiszę A1 i ze wzoru lecimy, tak, tego tu, czyli 7 do pierwszej, to już nie piszę, że do pierwszej, na 21, to się skraca przez 7, czyli mamy 1 trzecią. Czyli pierwszy wyraz tego ciągu to jest 1 trzecia. Teraz co my mamy dalej? 1 minus Q do n. No dobra, a Q nam wyszło przecież równe 7, tak? Czyli mamy 7 do potęgi n, no a n to jest 3, bo liczymy 3 pierwsze wyrazy ciągu. Dzielimy na 1 minus 7, no bo wyszło nam, że Q to jest 7. Dobra, <laughs> no to dalej. Musimy to wszystko przeliczyć razy. No i co? 7 do trzeciej, to mamy tak, 7 razy 7, 49. I jeszcze razy 7 musimy to 49 zrobić. To jest 343 na minus 6. O, takie rzeczy są do przeliczenia. Czy tu nam się coś skróci? Raczej nie bardzo. No dobra. No ale możesz mieć kalkulator oczywiście na maturze, więc w porządku. 3 razy 6 to jest 18. No i sprawdzasz sobie, tak? Potem na kalkulatorze 343 dzielisz na 18. No wychodzi 19 całości. No i coś tam, coś tam dalej, tak? 19 całości i coś tam, coś tam dalej. Czyli już widzisz, że to jest fałsz. Już nie musisz nawet tego do końca wyliczać. Jeśli to zadanie byłoby zadaniem otwartym, to i owszem, czyli robisz całości i jeszcze patrzysz, jaki ułamek tam zostaje. No cóż, ciągi są troszeczkę trudne, ale jak je zrozumiesz, to nie będą takie trudne. A to jest matura, więc już tutaj na takich naprawdę, naprawdę szczegółach się nie skupiałam. Jeżeli masz ochotę poznać ciągi troszkę bardziej lepiej, to zapraszam Cię do innych filmików na kanale.